W tym filmie pokażę wam największy opening kluczy i lucky bloków, które zasponsorował mi widz. Jeżeli chcecie wiedzieć, co mi wypadło i jakie itemy zdobyłem, oglądajcie koniecznie do końca. W tym filmie losuję jeszcze 70 miliardów, więc jeżeli chcesz się wygrać, zostaw lajka, suba i komentarz ze swoim. Pewnie wiele osób się zastanawia, skąd ja w ogóle mam tyle pieniędzy, skoro w ostatnim odcinku miałem gdzieś ze 100 miliardów, 190 miałem. Pewnie wiele osób się teraz zastanawia, skąd ja mam 700 miliardów, prawie mamy w ogóle biliard, więc jest już naprawdę, naprawdę nieźle. Ale to musicie oglądać koniecznie film do końca. Jeszcze wyniki z wygrania 100 miliardów wygrywa właśnie ta osoba. Gratulacje, wielkie wygrania. No i w dzisiejszym filmie losujemy kolejny hajs i dzisiaj losujemy 70 miliardów, więc jeżeli chcesz wygrać, to napisz koniecznie swój nick w komentarzu, suba zostaw na kanale i zostaw lajka pod tym filmem. Ale to, co się działo na dzisiejszym streamie, bo wszystko z tego filmu praktycznie będzie ze streama. Zobaczycie właśnie, jak dorobiłem się takich pieniędzy. No ale to, co się działo dzisiaj, po prostu było niesamowite. Naprawdę było tak po prostu niesamowite. Wszystko, co się działo, to jak w ogóle, musicie to sami po prostu zobaczyć. Ale zanim, no to pójdziemy po prostu przetestować. W ogóle mogę wam tak powiedzieć po prostu. Dropnąłem na pewno miecz 40, no z takiej jednej skrzynki można powiedzieć. Miecz po prostu, który straciliśmy w poprzednim odcinku, no już po prostu wrócił do nas. To chyba jest jakaś po prostu, no coś niemożliwego. No miecz 40 do nas wrócił, jesteśmy w sumie 200 miliardów na plus, gdybym to sprzedał. Ale właśnie mam taką myśl, czy to sprzedać, czy nie. Będziemy wtedy 200 miliardów na plus i wtedy możemy sobie kupić już w sumie, czy teraz byśmy mogli sobie kupić miecz 41, ale nie wiem w sumie, zastanawiam się cały czas. No i dzisiaj pochodzimy właśnie, próbowałem parę ludzi tutaj pozabijać. No i zobaczycie też w sumie, jak stałem się bogaty na serwerze, bo to jest po prostu niesamowite, to jest no, niesamowite to, co po prostu się w dzisiejszym dniu działo, nie? Jest też w ogóle sporo graczy, więc wydaje mi się, że klepa powinna być niezła na serwerze. Także lecimy po prostu spuścić komuś ostry łomot, mamy sporo fajerwerek, te smocze odłamki to bym schował szczerze. Dobra, smocze odłamki schowane. Przetestujemy ten miecz 40, czy nadal jest taki dobry, czy już lepiej po prostu iść w miecz, nie wiem, 41, spróbujemy cokolwiek nim zrobić. Mam nadzieję, że nam po prostu wyjdzie i zabijemy kogoś, naprawdę, no liczę na to, że dzisiaj się uda. Lecimy, lecimy poszukać jakichś osób, jak zginiemy z tym mieczem, to ja sam nie wiem, nie, to ja już po prostu się załamię szczerze, jak zginiemy z tym mieczem, bo ja już nie wiem szczerze, a miecz, znaczy w sensie seta to tak wydaje mi się, że jeszcze dzisiaj ulepszyłem w ogóle seta, tak na 38, coś takiego, na przykład, o dobra, to już widzę pierwszy w ogóle graczy, ktoś sobie biega w ogóle, bez koksa nawet, więc sobie uciekł, no, tutaj są kolejni, zrobimy teraz takie coś, dobra, mi się wydaje, że, no dobra, czemu oni uciekają zamiast się bić, ja bym się chciał jeszcze z nimi pobić, ale nie wiem, czy oni się chcą z nami pobić, w sensie musimy na pewno zjeść koksa, żeby po prostu nie zginąć, dobra, i zabijamy tego gościa, może się uda go zabić, kurde, byłoby, o no i dobra, on sobie ucieka, kurde, jaka szkoda, nie no, może on się by z nami bił, to było naprawdę spoko, on jest diamentowy, o, zabiliśmy go, okej. <laughs> Dobra, gość zdropował, jakie on miał itemy? A miał itemki 26, w sumie itemki mi powiedział git, no ale mam pierwszego killa, mam pierwszego killa. Sorry w ogóle, że jestem taki, można powiedzieć, zmęczony, jest po prostu późna godzina, no i wiecie, Ale udało się pierwszego killa zrobić, więc bardzo, bardzo spoko. Wydaje mi się, że bardzo spoko. Popróbujemy jeszcze parę osób tutaj pozabijać. Tu już widzę następną osobę, która... Nie, ja pierwszy raz widzę osobę, która kopie w ogóle netherrack, nie? Ale to są, widzę, diamentowi, więc są w sumie możliwe, że oni będą kopać. Dobra, może uda się kolejnego diamentowego zabić. Dobra, nie uda się. Aha, no i nam zarąbali killa, naprawdę. Gość nam zabrał killa, no nie mogę w to po prostu. No gość nam zabrał killa przez to, że po prostu nas... A, dobra, nie, no serio gość nam zabrał killa, nie wiem, mogliśmy mieć po prostu już drugiego killa w dzisiejszym odcinku, a gość nam zabrał. No jest nieciekawie, nieciekawie. Jeszcze miał shulkera, co miał? Nic nie miał w tym shulkerze, giga szkoda. Po prostu chyba jego kolega po prostu, który razem z nim kopał. <laughs> Aha, okej, on sobie przez pajęczyny chyba przeleciał. A jeszcze w ogóle zapomniałem powiedzieć, 10 miliardów z tamtego poprzedniego odcinka, który wleciał wczoraj. Jak wy to oglądacie, no to będzie wczoraj. To wygrała właśnie ta osoba. Gratulacje też wygrali, naprawdę losuję masę siana, więc mówię, no w następnym filmie będzie po prostu wyniki konkursu, kto wygrał 70 miliardów. Jeżeli wbijemy 200 łapek pod tym odcinkiem w 24 godziny, no to losuję w następnym filmie 100 miliardów kolejne. Wiem, że to jest chora po prostu liczba, ale wydaje mi się, że na luzie się powinno udać bić, chociaż no zobaczymy, zobaczymy. Mówię, że będzie 200 łapek, no to wylosujemy w następnym filmie 100 miliardów dla osoby po prostu, która poda link w komentarzu. Diamentowy kolejny gościu, ale my mamy miecz 40, stary, to nawet... A, dobra, aha, co on robi? Gościu, który ma lepsze itemy od nas, a właśnie fajnie, że mamy te usuwacze pajęczyn, bo dzięki temu po prostu możemy naprawdę sporo rzeczy zrobić. No jak wpadniemy w pajęczynę, no to... Dobra, prawie zginęliśmy, dobra, to jakbym zginął, to by się po prostu <laughs> wytnęło z materiału, bo no wstyd zginąć z takimi itemkami. Powiem, że nie jest to wstyd, bo z takimi itemkami, no to kurde, trochę lipnie zginąć. O dobra, gościu tutaj wskoczył, w ogóle on jest w klacie. Aha, i on sobie po prostu jest na modzie, widzę, bo nas bije właśnie na tej karcie. Kurde, ja bym spróbował, szczerze mówiąc, spróbowałbym kogoś zabić. Nie, tutaj nikogo nie ma niestety. Gościu mi pisał, dawaj 1v1 z oddawaniem. Nie, stary, żadne 1v1 z oddawaniem to nie idę, bo to się pewnie tak skończy, że nawet tych itemów jakbym po prostu zginął. <laughs> No nie, takie coś nie bawię. Ja bym poszukał jeszcze przy tych ściankach jest, bo wydaje mi się, że no ktoś jest. Wydaje mi się, że na pewno ktoś jest. Tak coś bynajmniej czuję, nie? Tak coś bynajmniej czuję. Ktoś tu może faktycznie być po prostu. Dobra, na tych ściankach chyba nikogo faktycznie nie ma. No. Lekarz się bije na tej strefie bez elit, w sensie tutaj na tej strefie, koło tej strefy w sumie bardziej. To się każdy bije, myślałem, że się biją, kurde, przy strefie, wiecie, takiej innej, nie? Ja nie mogę zostać wepchnięty tam, bo jak ja tam zostanę wepchnięty, to znowu zginę, nie? Ja nie mogę tam po prostu trafić. Kurde, chciałem się bić tutaj, gdzie nie można kobłębu stawiać, tam giga łatwiej. Gościu w ogóle jaki ma miecz, naprawdę, ten miecz to się kojarzy z jednym. W kolorach w sumie można stwierdzić, ale no to nie będę może mówił. Ale no, w sumie nie jest. Ej, dobra, gościu w ogóle sobie padnie, no nic sobie nie padł po prostu. Było blisko, było blisko, żeby sobie gościu zginął. Ej, ten lizard w ogóle padnie, padł mu totem, padł mu totem, padł mu totem. No niestety, no założył szybko totem, mimo że padł mu totem, to co z tego? Dobra, dostał kolejnego hita. Przez te hitboxy, no dostał hita, no i sobie leciał. Właśnie to jest to, że jak nie zabijemy tego gościa, no to on sobie po prostu od nas ucieknie. Dobra, znowu go mam. Tyle tylko kolegom poszedł pomóc, a nic nie możemy zrobić. Bartek z 900 po prostu.
Bartek z 900 przyszedł mu pomóc, nie? On ma miecz w ogóle 33, nie no dobra, on ma miecz po prostu 33 ten gościu. Kurde, tylko no, mimo że ma miecz 33, no to... Ha, no dobra, prawie padłem, nie? Nie no, git, git, git. Naprawdę git. Ej, z tym mieczem 40 to się nie mogę wywalić, naprawdę. Tak głupio jak się walę z tym mieczem 40, serio, będzie mi tak kurde głupio. Fajnie, gdyby ten gościu tam po prostu nie latał całą mapę, ale... Dobra, kobłębujemy. Ja bym tego gościa zabił strasznie słabymi itemami, bo on ma naprawdę słabe itemy, ale chyba jego kolega, bo on zamiast go bić, to bije mnie, a tutaj by był łatwy kill dla niego. Zobaczycie teraz opening w sumie. Opening mogę powiedzieć, no jeden z lepszych na moim kanale. Nie wiem, czy ktokolwiek nagrał taki opening z Minestara. Mogę też mylić, ale wydaje mi się, że chyba nikt, bo było naprawdę masę, masę kluczy. W sensie masę kluczy, masę lucky boxów było. Więc no, oglądajcie koniecznie sami i zobaczcie w sumie, co mi wypadło. Ja tylko mogę powiedzieć, że ale co nam dalej wypadło, to musicie już po prostu oglądać sami. No mogę powiedzieć tak, jesteśmy na pewno na plus z hajsem. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro o 16, więc mam nadzieję, że wbijecie na film, bo robimy daily. No i robimy też daily live codziennie o 19. Robimy właśnie takie openingi, rozdajemy masę miliardów. Prawie skupimy mi kolejne bloki, kolejne dwa lucky bloki. Właśnie teraz je otwieramy. No i zobaczymy, co nam wypadnie. Mam nadzieję, że wypadnie nam jakiś mega mocny item, szczerze. Bo ja jestem przekonany, że wypadnie nam jakiś mocny item, który sprzedamy. Dobra, otwieramy w tym momencie, oby coś dobrego wypadło. No dobra, cztery klucze do Starboxa, nie jest najgorzej, ale dobra. Ja, co jest? Nie, dobra. Dobra. <laughs> Dobra, ja nie mam pytań, ja nie mam po prostu pytań. Dostaliśmy jeszcze w ogóle cztery klucze do Starbucksa, więc je też szybko otwieramy. Zobaczymy, co nam wypadnie. Dobra, pierwszy klucz, pierwszy klucz. No dobra, refy, lata, dobra, nie. Fajerwerki, o miecz ptacha. No i dobra, w sumie git itemy. Nieźle. Prawie z mi kupił dwa lucky boxy, więc znowu je otwieramy. Miejmy nadzieję, że będzie jeszcze lepszy drop niż wtedy. Miejmy taką nadzieję. Ja właśnie je teraz otwieram. To jest w ogóle trwa wszystko na live, więc wbijajcie koniecznie live. Codzienne live o 19 są. Gdzie właśnie są takie openingi, w ogóle mega dym losujemy, mega siano. Dobra, losujemy, znaczy otwieramy. Pierwszy, dobra, jest! Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Odłamek meteorytu, cztery odłamki meteorytu, jest dobrze. Dobra, widzowie, następny po prostu tutaj ten. Dobra, jest dobrze, cały czas w ogóle pisze gzy, więc to jest porąbane, nie? Dobra, otwieramy, za 3, 2, 1. Ja nie mam pytań, ja nie mam po prostu pytań, ja nie mam pytań, ja nie mam pytań po prostu, nie? Ja nie mam pytań, 8 odłamków meteorytu, ja nie mam pytań, nie? Drivers mi kupił klucze za 50 zł, zestaw klucz za 50 zł, 23 epic boxy, 18 starboxów. To, co się po prostu dzieje na tym streamie, to jest po prostu niepojęte. Wbijajcie na streamy koniecznie, 19, otwieramy, widzowie. Miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie. Najpierw epic boxy, czy coś mocnego? Dobra, może nam coś mocnego tutaj wypaść, już to widzę. Miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie. Otwieramy. Dobrze, jest miliard na plus, jest też dobrze. Odłamki, dobra, dobra. Dobra, otwieram kolejne, zarąbiście. Dobra, jest dobrze, totem, koksy, fajerwerki, kilo 36. Dobra, w sumie lecą itemy. Kurde, no dobra, jest dobry drop, nie ma co. Dobra, a teraz otwieramy klucze do Starbucksa. Ja chciałbym, żeby najbardziej mi padł miecz 38, ale dobra. Owoc odłamki, pani, owoc otchłani, owoc otchłani, potka, refy, koksy, owoc otchłani, dobra. Spodnie 38, jest dobrze, jest dobrze. Owoc otchłani, dobra. Refy, dobra, No to musimy po prostu te refy wyrzuciłem, bo refy to nie opłaca się. Dobra, otwieram dalej. Smocz odłamek. Dobra, i ostatni, no dobrze, to był dobry drop. To był dobry drop, nie ma co, nie ma co. Właśnie trwa live, gdzie Krajwes kupił mi zestaw hazardzisty. Otwieramy właśnie. To są wszystkie, dobra, to jest chory zestaw. Dwa lucky bloki, 30 kluczy do skrzyni Starbox, 40 do Epic Boxa. Otwieramy najpierw lucky bloki. Właśnie otwieramy dwa lucky boxy. Mam nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie. Dobra, pierwszy lucky box. Dobra, co wypadło? Nie wiem, co wypadło tak szczerze. Dobra, nie wiem chyba, nie wiem, co wypadło. Klucze, dobra, jest dobrze, klucze trafione. Zaczynamy od Epic Boxu. Smoczy odłamek, jest dobrze. Jest 2 miliardy na plus. Kolejne odłamki, pańczyny, totemy, boxy, kolejne odłamki, pańczyny. Smoczy odłamek kolejny, smoczy odłamek kolejny, no netherite, dobra. Krajwes mi kupił kolejne klucze mi Krajwes kupił. Ej, dobra, naprawdę. Otwieram oczywiście po raz kolejny do Epic Boxa, miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie. Dobra, ej, odłamek, mamy 20 odłamków, dobra widzowie. Teraz przyszedł czas na najlepsze po prostu klucze na serwerze. Przyszedł czas na klucze najlepsze na serwerze. 43 klucze do Starboxa. Co ma 16 odłamków? Owoc otchłani jest dobrze. Gwiazda śmierci jest dobrze. Owoc otchłani kolejny. Nie 38, dobra, mnie 38 widzowie. Mnie 38 widzowie, jest dobrze. Ej, dobra, jest dobrze. Owoc otchłani. No, nogawic 37 jest też dobrze. Fajerwerki, owoc otchłani, osmoczy odłamek. Kolejny owoc, owoc otchłani. Potem owoc otchłani na pierśnik ptaka. Krajwes mi dokupił kolejne klucze. Co ty, Krajwes, robisz? To jest najgrubszy opening. 32 zł. Nie, dobra. 32 owoce otchłani, jest dobrze. Owoc otchłani, lata, dobra. Owoc otchłani, owoc otchłani. Kolejne koksy, owoc otchłani. Smocze odłamki, 16, jest dobrze. Dobra, a teraz przyszedł czas na Epic Boxy, widzowie. Przyszedł czas na Epic Boxy. No i to było tyle, wbijajcie koniecznie na streama. Krajwes jest totalnym bogaczem, nie, naprawdę. To było na tyle, wbijajcie koniecznie na streamy.